Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro. No i co? Zaczęły się upały, prawda? Do tego doszły emocje związane z Euro 2020. Co zrobić? No ja mam tutaj to urządzenie, które spokojnie schłodzi Wasze emocje, a także cały Wasz organizm. To kostkarka do robienia lodu marki Gorenje, edycja limitowana z okazji właśnie Euro 2020. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego materiału. Słuchajcie, ja od wielu lat marzę o lodówce, która będzie mi robiła kostki do lodu, ale niestety moja kuchnia jest za mała na dużą lodówkę, taką side by side, w której byłaby kostkarka do lodu. I proszę bardzo, przyszło wybawienie. <laughs> Naprawdę przyszło, przyjechało w zasadzie wybawienie od Gorenje do testów. Jestem mega szczęśliwy, bo mam naprawdę zapas lodu na może całe mistrzostwa Euro 2020? Tak mi się przynajmniej wydaje. No to jest edycja limitowana, to już Wam we wstępie mówiłem, właśnie kostkarki do lodu marki Gorenje. Słuchajcie, <laughs> no bardzo ładne urządzenie, schludne, zgrabne, fajnie wykonane, bardzo ładny plastik. Kolor przeważający w zasadzie głównie to jest biała, śnieżna, taka biel można powiedzieć, z przodu naklejka symbolizująca wersję, edycję limitowaną. U góry trzy kontrolki. To jest naprawdę bardzo proste w obsłudze. Zastanawiałem się właśnie, jak się tego używa. Instrukcja jest dołączona do tej kostkarki, ale ona jest bardzo <laughs> prosta i nieskomplikowana. Słuchajcie, trzy przyciski, trzy diody, które informują Was o stanie, w jakim znajduje się ta kostkarka. Ona w tej chwili pracuje, a więc wyświetla się zielona dioda. Stąd też ten szum może, który słyszycie, nie wiem. Co jeszcze macie w zestawie? Łopatkę, taką zwykłą łopatkę do lodu. Teraz tak, mamy zieloną diodę, która informuje nas o tym, czy kostkarka pracuje. O, słyszycie? Szumi trochę, ale oprócz tego w tym momencie w środku, co się dzieje? Zaraz taka, o, podjedzie do góry taka winda i wysypie lód, który się już zrobił. Naprawdę błyskawicznie robi lód. Ja wlałem wcześniej do niej wodę. O, poszedł. Już jest trochę lodu, naprawdę. Ale wracam do tych kontrolek. Kolejna informuje Was o tym, że koszyk, który jest na lód w środku, jest pełny, że tego lodu jest dużo, trzeba go wyciągnąć, wyłożyć na przykład do zamrażalnika, koszyk włożyć z powrotem, żeby dalszy lód, który będzie zrobiony, miał gdzie się schować, że tak powiem. A kolejna informuje nas o tym, że woda się skończyła i trzeba po prostu jej dolać. I teraz tak, ile tutaj mieści się wody i jaką wlewamy? Wlewamy wodę pitną, więc jeżeli wasze wodociągi twierdzą, że wasza woda w kranie jest bardzo dobra, a u mnie tak jest w Warszawie na Ursynowie, wlewacie po prostu wodę z kranu. To generalnie wszystko i aż 1,8 litra wody tutaj się mieści.
Ile zrobi lodu ta kostkarka? Spokojnie możecie zaprosić wszystkich znajomych z Facebooka, z Instagrama, kogo chcecie, <laughs> ponieważ ta kostkarka w ciągu jednego dnia jest w stanie wyprodukować 12 kg lodu. 12 kg. Jak ten lód wygląda? Jak to kostki, słuchajcie, ale one są bardzo ładne. Bardzo ładne, okrągłe, z dziurką w środku. Jest tego naprawdę sporo. 12 kg, świat, świat i ludzi. A koszyk Wam jeszcze pokażę. To jest koszyk, właśnie, wyciągacie koszyk, wlewacie wodę. Tu jest ta winda. Cyrkulacja wody tutaj się odbywa. Ja zastanawiałem się, jak to działa, ale to działa naprawdę bardzo prosto, bardzo błyskawicznie, bardzo szybko, ale przede wszystkim robi lód, który ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Ma także funkcję samoczyszczenia. A więc od czasu do czasu po prostu wystarczy wcisnąć przycisk on-off, on-off, przytrzymać go przez 3 sekundy i włączy się wtedy cały proces samoczyszczenia. Jeżeli chcielibyście wylać wodę z tej kostkarki do robienia lodu, nie ma żadnego problemu. Jest taki specjalny otwór, zawór, który po prostu wypuszcza nadmiar wody, która się zgromadziła, bo chcecie ją na przykład po prostu wyczyścić. Jest uchwyt, możemy sobie przenosić, prawda, cały czas z miejsca na miejsce, jeżeli potrzebujemy ją gdzieś przestawić, ale w kuchni ona będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie wyglądała. No jak Wam się euro podoba? Fajnie, nie? Gramy, gramy, tak, to gramy w piłkę nożną. Emocje <laughs> naprawdę czasami sięgają zenitu, a więc wydaje mi się, że taka kostkarka do lodu to także idealne urządzenie, no nie tylko z powodu Euro 2020, ale także z powodu upałów, które dotarły do Polski. Jeżeli marzy Wam się takie urządzenie, jeżeli lubicie zimne napoje, a ja uwielbiam, o właśnie, a propos, ja po prostu uwielbiam, czekajcie, o, sobie schłodzimy lemoniadkę, proszę, jest, o. I to jest lemoniadka, a więc jeżeli Wam się marzy takie urządzenie, no to bardzo prosta sprawa. Wybierzcie się do sklepu Max Elektro, jest ich w Polsce ponad 400, a jeżeli jest za gorąco, żeby wyjść do sklepu, jeżeli siedzicie w mieszkaniu, bo jest chłodniej, no to odpalcie komputer, wpiszcie w przeglądarce maxelektro.pl i zamówcie sobie po prostu tę kostkarkę przez internet. To jest proste, po prostu robi lód i tak powinno być. A ja się teraz napiję, schłodzę swoje wnętrze.